Hej, cześć, ja jestem Paula i witam się z Wami w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pierwszy odcinek taki vlogmasowy. Koteł już tu do mnie wskoczył oczywiście, bo jakżeby inaczej. No ale dobra, dzisiaj mamy pierwszy taki odcinek vlogmasowy. Kilka spraw organizacyjnych. Nie będzie vlogmasów codziennie, będą pojawiać się filmy takie tematyczne, świąteczne, jednak no codziennie to nie będzie miało miejsca ze względu na to, że pracuję, mam też kilka wyjazdów zaplanowanych, więc no nie dałabym fizycznie po prostu rady, ale na pewno filmy o tematyce świątecznej będą się pojawiać. Dzisiaj właśnie pierwszy z nich i dzisiaj ustroimy sobie mieszkanie tak już świątecznie. Jeszcze nie będziemy ubierać choinki, bo ona jeszcze mi nie doszła. Ale z tym jest zupełnie inna historia, zobaczycie to w następnym odcinku. Dzisiaj ustroimy sobie mieszkanie na święta takimi świątecznymi właśnie dodatkami, małymi jakimiś akcentami, więc zapraszam Was do oglądania. Oczywiście też pamiętajcie o kciuka w górę, subskrybujcie kanał oczywiście, żeby być na bieżąco z każdym filmem, a my zaczynamy. Przebrałam się w taką świąteczną bluzkę, żeby był jakiś akcent, no i możemy zaczynać. Przyniosłam chyba, mam nadzieję, że wszystkie ozdoby takie drobne, jakie posiadam. Więc teraz tym się zajmiemy, przejrzę, co tutaj takiego jest. No głównym miejscem, gdzie będą te ozdoby rozłożone, będzie jednak salon, ale będą też inne małe akcenty w domu. Na sam początek postawię sobie tutaj tą choinkę zamiast tych suszków w wazonie, które stoją praktycznie całym rokiem, więc zamieniamy. Tu w salonie jak na razie jest dosyć pusto, bo wszystkie jesienne ozdoby już zebrałam i tak naprawdę tam leżą tylko poduszki, które trzeba ubrać i nic tu więcej nie ma. Kominek mam już oczywiście odpalony, ale te suszki, które tutaj są, też je chowamy, bo będzie tu co innego. Ostatnio jak byłam w Pepco, kupiłam też takie świąteczne ściereczki, ale to już zostawię na gwiazdkę, żeby tak powiesić. I dwa kubeczki takie wzięłam. Zobaczcie, one są przepiękne, więc no na pewno będzie pita w tym herbatka. Już tak mniej więcej rozłożyłam sobie wszystkie chyba ozdoby, więc teraz pokażę Wam, jak to wygląda. Kupiłam parę rzeczy nowych, ale głównie wykorzystałam to, co miałam. Jeśli chodzi właśnie o tą strefę telewizyjną, no to tutaj jak co roku badyle stoją. Tutaj mamy gwiazdkę i w tym roku w TK Maxie kupiłam takiego dziadka. Chorowałam na niego już bardzo długo i w końcu się doczekałam. Tu mamy drugą gwiazdkę. Jeśli chodzi o drugą część salonu, no to oczywiście Mikołaj z ubiegłych lat. Poduszki dołożyłam, Futerko, no i na półkach u góry, nie wiem, wy chyba nie widzieliście, że mamy półki, one były też u nas w tym poprzednim mieszkaniu. Postawiłam właśnie tutaj tego renifera, bo on zawsze jak stoi gdzieś nisko, to cierpi, bo mimo go zrzuca i rogi mu odpadają. Napis, tą małą choineczkę kupiłam w tym roku w Castoramie. No i w sumie to tyle, jeśli chodzi o salon.
It was the night before Christmas. I was closing down for business in my little present.
Ogarniemy też sobie sypialnię. Przede wszystkim no, zmienimy pościel na świąteczną. Jak widzicie, teraz jest taka, więc ja się biorę do pracy i zmieniamy już tu na pościel taką typowo świąteczną. I tak wygląda już gotowa, ubrana pościel. Miałam małe przeboje z zapięciami, bo mi się popsuły, ale ogarnięte jest dobrze, więc no na ten moment tak to wygląda. Pościel jest z tamtego roku i bodajże kupowałam ją w Lidlu. No ale bardzo dobrze się trzyma i ona też jest taka grubsza, więc no na pewno jest bardzo cieplutko pod nią. Dołożyłam też sobie tutaj właśnie na ten stolik, tak jak to było w ubiegłych latach, też jeszcze na starym mieszkaniu, bo te przyczepy pod spodem nam zostały tam. Te właśnie skarpety sobie powiesiłam, postawiłam takiego skrzata. No i tutaj zostało mi wolne miejsce, ale tutaj coś jeszcze będzie. Zobaczycie to w kolejnych odcinkach. No więc na ten moment sypialnia wygląda właśnie w ten sposób. Jeśli chodzi o to pomieszczenie, no to tutaj na razie w sumie nic nie ma. Jedyne, tam śmieci do wyrzucenia, możecie zobaczyć. Ja tu postawiłam tego skrzata, bo to pomieszczenie będziemy sobie dekorować po prostu już na kolejnych odcinkach, jak dojdzie do mnie kolejna paczka. Właśnie sobie usiadłam przed telewizorem, włączyłam vlogmasa w ciepłych papućkach i zrobiłam sobie zimową herbatkę z jabłuszkiem, z sokiem czarnego bzu. Więc zaczynamy ten świąteczny czas. Właśnie tak miło, ja sobie już tylko chilluję na kanapie, odpoczywam. I do następnego filmu. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Do następnego. Pa!
Oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh.